Okej, wracam ponownie. Tutaj pokazują się znowu, że są jeszcze różne tutaj takie o, skrzyneczki. Mamy taką. I tutaj jest napisane, że to jest albo Moa, albo ambulans. Ale to jest Raingun Moa. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze poznajdujemy. Czyli jest ich o wiele więcej i trzeba znaleźć odpowiednik swojego. Tak. Polecam wejść na Sands of Inaros po prostu i poszukać. A na przykład taka gemma to jest Grineer. Maniaki. Tak. O. Tutaj mamy Broodmother. Tak więc szukamy swojego. A w międzyczasie ja naładowałam os tutaj swoją... A, teraz nie widać. Ok. Teraz powinno być widać. Tak, ok. Tutaj mam swoją naładowaną już. Idziemy, zobaczymy, co będzie dalej. Ja idę solo, jak zazwyczaj. Zobaczymy, co tu będzie. Ok, biegniemy znowu do punktu. Ja uwielbiam brać na takie misje Lokiego, szczerze mówiąc. Bo jest i szybko, fajnie biega, i jest niewidzialny i biorę broń po prostu, która bije. W patchu wyszły też 3 nowe bronie. Jedna jest do odbioru w dojo, dwie są w markecie. Razem z patchem także weszły nowe misje na Księżycu, nowe spaje. Poprawili graficznie grę. No i biegniemy. Miejmy nadzieję, że to już niedługo.
Okej, jesteśmy tutaj znowu przy tym sarkofagu. O, i te dusze uciekają z tego jakby. Drzwi się otworzyły. Biorę sarkofag. Tutaj sobie gadamy, gadamy. Ogólnie bardzo fajnie to wygląda. Szkoda, że nie można tego przyspieszyć w jakikolwiek sposób, tak? Tylko stoimy i czekamy, aż skończy gadać. Okej, skończył gadać. I biegną koty. Spróbujmy pozabijać je może wszystkie.
Dobra, jeszcze 3. Ostatni. Ok. I do wyjścia zobaczymy, co się stanie. Zapewne zostanę następny sarkofag. I mam nadzieję, że część do nowego Warframe'a. Tak, dostałam protektor, jakiś hełm i sarkofag następny. Czyli w skrócie będzie trzeba pewnie wiele sarkofagów napełnić, żeby zebrać całego Warframe'a. Teraz zobaczymy. A, no. Tak wygląda mój sarkofag. Tak, czyli że trzeba będzie zrobić 3, napełnić sarkofagi i tak w ten sposób zdobędziemy Inarosa, tak? Bo ja tutaj już dostałam o, Protector Helmet. Okej.